Siemanko, z tej strony SkyxPL, a to jest pierwszy odcinek z gry, z której chciałbym zrobić serię. Nie powiedziałem o niej, to jest gra przeglądarkowa, nazywa się Call of War. Jak można zobaczyć tutaj po tytule, ja tu będziecie miał trzymał myszkę, bo nie chce mi się jej montować. W ogóle jestem przeziębiony. Nie, katar. O, tak. Aktualnie gram na jakimś serwerze Kuba32. Jak coś, to wszystkich zapraszam na ten serwer do gry. Naciskamy graj i nam się ładuje w takim oto oknie gra. Tworzy się nowe okno, tylko ją zaznaczymy, żeby nie cało mi nagrywało, tylko część. I żeby ten, no, część. I otwiera się drugie okno. No, ja jestem akurat korporacyjną Rosją. Mam na minusie prawie wszystko. No co za cham, no co za cham, ale poszedł w moje miasto. Dawno nie wchodziłem, trochę mam lagi, bo musi się mapa zaktualizować. W ogóle reklama się teraz gdzieś tutaj włączyła. Nie mogę teraz jej wyłączyć. Ja tu mam problem. Ty hamusie, ja cię zniszczę. Dobra, idź szybko na... Ty, tu, młody ten. No nie, reklamuję. A co to? No, idź tu. Co to jest czołg? Czołg średni, lol. Level drugi nawet. What? Skąd ja to mam? Ktoś mi przysłał jakąś wiadomość. Handel i propozycje. Wow! Bierę, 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 bierę. Bierę. Później ich zaatakuję. Bierę i bierę. Trochę hajsu będzie. Jeszcze? A co tam jeszcze hajsu będzie? No. No i jest okej. Tylko denerwuje mnie to. I to.
No, tutaj gdzieś. Będzie dobrze. Z Polską mamy wspólne mapy. Kolega ze szkoły. On się zna, polecił mi tą grę. No. Tylko on mi miał dać jeszcze... No chyba nie był dzisiaj na kompie. No. Bo on... No jest lepszy po prostu w tą grę. Dłużej gra ode mnie. I czy ja mam z nimi wojnę? Nie, z nimi nie mam. Ty, czemu ja mam z nimi wojnę? Nie wiem. Zresztą. Polskę? A to nie są czasem tereny... Tej? LOL, podbiłem to. Dobra, to teraz idź na to. To tu? Jezus, ale ty masz długą drogę. Przyspiesz. Morali nie muszę naprawiać na razie. <coughs> Sorka. No, dobra, lepsze morale. Możemy iść szybciej. To już jest Polska. Tam raczej nic nie ma, to idzie. To chcę sobie naprawić. Budowa. To później będę robił to. Wszędzie chcę pobudować ten, bo mam mało morali. Ogółem to można naprawiać też morale za złoto, ale ja po 25 dniach gry dostaje się złoto. Złoto też można kupić za premkę i tak dalej, i tak dalej. Standardowe mikropłatności. Nawet gdy jestem chory, chciałem coś wrzucić na kanał, żeby i tak mało osób to ogląda, ale może tam kiedyś coś będzie z tego kanału. To ja trochę mi tu przeszkadzacie, szczerze. A to jest moje? To jest mapa? Mapa?
Okej. Okay. Tutaj Szwecja, to... Nie! Co ja mówię? <coughs> Nie wiem, coś mi się chyba przewidziało. Co to za reklama? Niegrzeczne reklamy. Czemu ja mam z nim wojnę? No to napisałem. Wojna. Okej. Chuj. Ale się typek nazwał. Oni oferują, że... O, fajnie. Szwecja. Coś mi się Rosja posypała. O, dał mi jednak te... A nie. Wilno. Wilno ponoć miało mieć atomówki. Co za ham. Ja nie robię żadnych ludów, bo i tak mam już na minusie te dzienne dostarczanie tej, jakby to powiedzieć, jedzenia. Dobra, robimy badania na ciężkie czołgi. Czemu ja nie mam żadnych samolotów odblokowanych? Niewidoczne mam coś? Mam tylko koleje. A co potrzeba na koleje, to nie wiem. Na przykład chciałbym stworzyć koleje. A gdzie ja mam stolicę? Nie gadaj, że podbili mi stolicę. No to gdzieś tu trzeba ją zbudować. Najlepiej tu. Nie mam stolicy. Dopiero zauważyłem. To zobaczmy też na produkcję. Niewidoczny. Information. Infrastruktura na poziom trzeci. To ma wiele. No. Więc jutro Zaraz będzie lagami. Sobie to zbudujemy. Infrastrukturę to należy. To należało do... Ej. No. Jak to się nazywa? No, Ukraina, no. Pałka. Poproszę tego... Hulululu. O, tu jest. Tak, żeby polać. Wow, ale ma tereny. Żeby polać tutaj na to, o, właśnie. I tak wygląda Call of War. Jak chcecie, to wbijajcie. A ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Na razie i cześć. Do następnego.